Wspaniałe pytanie zadał mi Kuba dzisiaj o wrażliwości. Myślałam o tym cały dzień. Mam coś dodać. Wrażliwość przynosi satysfakcję wtedy, kiedy to nie jest rozdawanie dobra tym, którzy nie są godni tego dobra. Jeżeli rozdajesz komuś, kto nie jest godny tego, to za to zapłacisz. Zapłacisz swoim potencjałem, zapłacisz przez to, że obdarowałeś kogoś, kto na to nie zasługuje. Nie będę dzisiaj rozwodzić się nad tym, jak bardzo Matrix bije za obdarowywanie niegodnych. Patrzcie, w jakim pięknym miejscu jestem. Według mnie najpiękniejszy park na świecie. Kocham go nawet bardziej niż Park Luksemburg w Paryżu, który jest numer dwa na moim, na mojej liście ulubionych parków. A więc nie będę wspominać o tym, jak bardzo Matrix bije za to, kiedy energia jest przekazywana kimś, kto nie jest jej godzien. Powiem natomiast o czymś innym dzisiaj. Powiem o tym, jak wrażliwość może przynieść satysfakcję. Wrażliwość przynosi satysfakcję, kiedy czerpiesz ją z faktu tego, że jesteś wszechstronnie rozwiniętym człowiekiem. Kiedy patrząc się przez lata, które przeżyłeś, rozumiesz, że byłeś uczciwy ze sobą, wykazałeś się dyscypliną i bardzo skrupulatną analizą wszystkiego, co się z tobą wydarzyło. I wszystko, co mogłeś zro- zrobić, zrobiłeś. O, taka wrażliwość jest najgłębsza. Przebija serce, duszę na wskroś, wypełnia całego ciebie. Jesteś szczęśliwy, zadowolony oraz bardzo poruszony. Jeżeli zaś mówimy o tym, żeby być cały czas gotowym na odbiór problemów innych ludzi, jeżeli jesteśmy gotowi być kiblem dla czyichś e, opowieści, to nie jest to wrażliwość, to jest głupota. Twój czas jest cenny, twój czas na ziemi to są cenne minuty, które jeżeli coś robisz, czegoś nie robisz. Jak spędzasz minuty swojego życia? Jeżeli jesteś uszami wolnymi do słuchania bzdur, jesteś uszami do słuchania bzdur. Tyle o wrażliwości. Zastanów się nad tym, gdzie swoją wrażliwość otwierasz, przed kim i czy tobie służy. Co zresztą jest ważnym pytaniem w każdej działalności w życiu i co do każdego wyboru i decyzji. Trzeba się wypytać, czy mi to służy. Dużo jest pułapek systemu, dużo jest schematów, dużo jest przeróżnych, malutkich szczególików, które sprawiają, że jesteś kim jesteś, że robisz to, co robisz. Bardzo dużo jest poszczególnych detali, o, które otaczają twoje życie i które Sprawiają, że świadomie lub nieświadomie zachowuje się w ten czy inny sposób. Jedna z iluzji, jeden z haczyków, którymi bawią się nami i sterują nami, jest tak zwany FOMO, Fear of Missing Out. Skąd to się wzięło, że się boimy, że coś nas ominie? Skąd ten strach? A czym, czyżby nie z reklam? Jaka jest podstawowa myśl, podstawowy przekaz w reklamach? Zdążyj, zanim wygaśnie, zanim promocja się skończy. Kurwa, no. Wszystko się skończy nagle, wszystko się... Chcą, żebyś był jak ta ostryga, jak ta tańcząca na patelni, jeszcze nie wiem, żywa pchła. Chcą, żebyś był niespokojny, żebyś nie był zbalansowany, bo wtedy można tobą pomiatać i popychać. Niczym pionek popychany jest na grze, w grze, w czyjejś grze, nie, twoje, nie w twojej grze, zapewne nie w twojej. Więc to uczucie, ten pośpiech, niepotrzebny pośpiech, który sprawia, że się czujesz mizernie. Ten pośpiech sprawia, że stan, w którym żyjesz swoje życie, nie jest optymalny. Mało tego, sprawia, że chcesz zdążyć. Masz gdzieś zdążyć. Gdzie zdążyć? Na cmentarz zdążyć, czy gdzie zdążyć? Pozornie nieważny element wpływa na to, że ta podobizna pośpiechu potrzebnego, ten wymuszony pośpiech w powietrzu sprawia, że nie, zosta- nie zostawili ci prawa zatrzymać się na chwilkę i tak po prostu sobie popatrzeć w niebo. Odpowiedz sobie na pytanie, kiedy ostatni raz pozwoliłeś sobie na luksus patrzeć w niebo? Stać i patrzeć w niebo. Kiedy to było i dlaczego? Tak dawno temu. Chcą, żebyś gdzieś się śpieszył, nawet jeżeli nie ma po co się śpieszyć. Chcą, żebyś coś gonił. Kurde, jakiś natręt tutaj za mną łazi po parku. Zaraz mu jak coś powiem, to zniknie. Lezą na energię, czują. Czują świecenie, czują światło i po prostu lezą. Zobaczymy, co będzie się działo. Jeżeli jesteście ciekawi, zobaczymy, co ten dziad zechce robić. Ale łazi wokół mnie, to fakt. No więc ten pośpiech sprawia, że podejmujesz nie najlepsze decyzje w swoim życiu. Też to robiłam. Myślisz, że trzeba nadusić, że trzeba za ludźmi biegać. Najczęściej to skutkuje rozczarowaniem w relacji, w relacjach z ludźmi. Widzisz, bardzo, bardzo subtelny balans prowadzi do pożądanego skutku.
To musi być odpowiednia mieszanka, proporcja składników, żebyś dostał to, co chcesz. Musi tu być zdecydowanie, zdecydowana akcja, ale też musisz być bardzo czujny, patrząc na to, jak reaguje otoczenie, przyroda, twoje ciało na decyzje i na działania, które podejmujesz. Ciężko to ubrać w słowa. Najprzy-, najbardziej prosty przykład orgazm. Żeby to się stało, musi się złożyć wiele składników w czasie. Wszystko ma być optymalne. Dużo małych szczególików, ale mają w jednym czasie, w jednym momencie się wszystkie ułożyć tak, żebyś otrzymał to. Tak samo jest w życiu. Trzeba wyczuwać ten balans, kiedy odpuścić, a kiedy przydusić. Trzeba zrobić wszystko, co możesz w życiu, żeby spróbować dostać to, co chcesz, żeby zadowolić głód duszy, koniecznie. Ale nie popełniaj mojego błędu, nie biegaj za ludźmi. Nie myśl, że jak przydusisz człowieka, to zmieni zdanie. Nie myśl, że jak ktoś ci nie dał uwagi, to nagle zmieni zdanie i da uwagę. Paradoksalnie, kochają nas ci, którym zabraniamy nas kochać, a gardzą nami ci, na których się modlimy, niczym na, na bożków. Nawet jeżeli nie biegasz za nikim w szczególności, może być tak, że nie siedzi się po prostu ci, nie możesz usi- usiedzieć w miejscu. Myślisz, że trzeba gdzieś biec, coś spróbować, żeby zwiększyć swoje szanse na sukces. Żebyś kogoś poznać, żeby zwiększyć szanse na sukces. A w takich decyzjach, gdzie iść, z kim się spotkać, co robić, trzeba też słuchać duszy. Jeżeli masz w środku siebie chęć, odzywa się to w całym ciele albo w sercu i chce ci się gdzieś iść, idź tam. Jak najbardziej. Ale jeżeli to mózg panoszy się, panikuje i ci mówi, że musimy, musimy, bo coś stracimy, bo coś nie zdążymy, nie biegnie kura bez głowy. Nie popełniaj moich błędów. Nic ci to nie da, ponieważ twoje tobie nie ucieknie. Co mam na myśli? Do, do, którego, do której myśli się zbliżam? Matrix jest idealnie ukształtowany. On reaguje na twoje ruchy wszystkie, jak pajęczyna na ruchy pająka. On reaguje na twoje światło. To, kim jesteś, na jakich wibracjach jesteś, to jest po prostu kaliber, jakość, poziom twojego światła. I to wszystko. Bardziej rozwinięte istoty nie potrzebują nawet używać słów. Widać who is who, kto jest kto. Po tym, co świeci, czym świecisz, kim jesteś. Po starszych ludziach widać, po sposobie, w który się zmarszczyli, o czym myśleli przez życie. Jeżeli młody człowiek może jeszcze udawać, to starszy już najczęściej wykazuje całą swoją mordą, co za zestaw, co za mechanizm, co za zestaw wierzeń i podejść mieści się w tym właśnie ustrojstwie.
Tak samo jest ze światłem. Poziom, który sobie reprezentujesz, widać tym, którzy są bardziej rozwinięci. A Matrix jest idealnym mechanizmem i on dopasowuje wydarzenia twojego życia do tego, na jakiej fali nadajesz. Powiem więcej. To jest nie tylko światło, to jest też dźwięk. Słyszałam, że molekuły D N A śpiewają, mają melodię, promieniują i śpiewają. Więc nikt się twojego poziomu nie zabierze, nie musisz udowadniać nikomu nic, nie, mu-, nie musisz biec, łamiąc szyję. Nigdzie. Tylko jeżeli wewnątrz chcesz. I tutaj sztuka balansu jest potrzebna. Delikatny, bardzo wycelowany balans w twojej duszy w środku. Dusza chce, robisz. Dusza nie chce, nie robisz. Bardzo łatwe. I nie słuchasz paplania mózgu, który jest często obcym mechanizmem zaprogramowanym przez naszych oprawców, czyli tych, którzy chcą nas wykorzystać w swoich celach. O mózgu mówiłam kiedyś, że trzeba najpierw go zniszczyć do zera, zamknąć mu japę. Mam o tym wideo, zamknąć japę mózgowi. Dopiero, dopiero jak ją zamkniesz, następuje kolejny poziom, kiedy możesz sobie już to puste naczynie, mózg, wziąć i sobie zaprogramować, jak twórca od nowa. Tak, żeby służył tobie. Włożyć takie wierzenia, jakie chcesz ty. Nie da się tam nic do tego mózgu napakować, jeśli tam jest dużo gówna i dużo wierzeń, które ci paraliżują. Chcesz robić krok w lewo, krok w prawo, a mózg mówi nie, grzech, gdzie? A więc musisz wymieść miotłą wszystkie obce przekonania, którymi twój mózg był wypełniony przez istoty i ludzi, i mechanizmy, i instytucje wrogie twojemu dobru, rozwojowi i twojemu szczęściu. To miejsce, w którym jestem, ten park, ma niesamowitą energię. Te drzewa tutaj tworzą, tworzą taki mikroklimat, że nawet oglądając to wideo, ta wibracja na pewno się tobie przekaże, więc gratuluję tobie i sobie, że ja tu jestem, a ty możesz też tu być dzięki temu wideo. Więc mózg trzeba uspokoić, zamknąć, wyczyścić. Mi to zajęło z dziesięć lat, albo tak naprawdę całe moje życie. Dopiero jak się zamknął do końca, wypełniłam go tym, czym chcę i teraz służy mi. Teraz ja jestem władcą i zarządcą moich programów w mózgu, bo wyczyściłam wszystkie zakamarki, wszystkie podświadome programy, ponieważ każda myśl, która przychodzi do mojej głowy, jest poddawana nieszczętnej analizie oraz przechodzi przez filtr moich pytań. Jaka mi korzyść z tego i czy mi to służy. Masz robić tą samą pracę, przerobić. Inaczej nie ruszysz dalej. No i To czyszczenie mózgu ma bezpośredni e, związek z nierzucaniem się jak kura bez głowy w wydarzenia, dla których nie rezonuje dusza. Mam nadzieję, że mi się udało po części wyrazić tę myśl. Jeszcze powiem o trzech ciekawych poziomach, które zauważyłam na drodze do rozwoju. Nasza osobowość, nasze jestestwo składa się z wymiarów, jak kapusta. Są różne wymiary. A i rozwijając się, rozszerzasz się. To tak, jakbyś miał dostępne kolejne poziomy gry, które albo nigdy nie zostają rozpakowane, albo na które masz bezczelność wkroczyć i swoją działalność tam wstrząść. Wstrząść. Piękno na przykład to jest wskaźnik poziomu rozwoju. Tak, piękno. Piękno równa się rozwój. Więcej powiem, równa się mózg. Kolejne iluzje, które nam w społeczeństwie mówią, jak piękny to głupi. A jest odwrotnie. To jest na pocieszenie wszystkim luzerom, którzy są zawsze będą brzydcy, chorzy i nieszczęśliwi. Bo jest ich więcej. Pamiętaj, to co sprzedają masom, nie służy rozwojowi. Ono jest sprzedawane cel, na celu, żeby masy kontynuowały bycie głupimi i nigdy się nie ocknęły i robiły to, co chcą rządzący. Więc piękno równa się mózg. Więcej tłuszczu w organizmie? Mniej rozwinięty mózg, zaniedbane połączenia mózgowe, niesynchronizowane działania półkuli mózgowych. Jeśli mózg się rozwija, to człowiek nie może nie dbać o ciało, bo wie, że ciało to jest podstawowy poziom. Podstawowe to jest naczynie tej kapusty. Gdzie się rozwijać, gdzie się budować, jeżeli podstawowe narzędzie, którym jest ciało, jest zaniedbane. To jest podstawiuteńki poziomik, ciało. Druga rzecz, pieniądze. Wpływ, to jest kolejny poziom. To już poziom energii. Ile masz w sobie energii? A energia to ile zaangażowałeś poziomów kolejnych i w jakim stopniu je rozwinąłeś i zmusiłeś pracować na swoją korzyść. Więc co ja zauważyłam? Moje własne doświadczenie. Przeszłam przez trzy poziomy. Ja w Polsce szłam ulicą, unikałam spojrzeń, ponieważ brudzili mi mój wewnętrzny stan ludzie, którzy mnie oceniali. Że albo za kolorowo ubrana, albo nie tak chodzę, albo powiedzieli mi w Poznaniu, jakaś stara prukwa powiedziała, że to nie jest plaża. A ja szłam w krótkich spodenkach latem. Albo a, parada na jedenastego listopada. Stoję z przodu, słyszę z tyłu, gada, czy jesteś świecznikiem? Człowiek gada, czy jesteś świecznikiem. Czyli no, taki poziom, że szkoda gadać. Więc ja unikałam spojrzeń, bo ja wiedziałam, że prawdopodobieństwo, że natknę się na coś inspirującego, było bliskie zeru. Najczęściej To była po prostu demotywująca historia. No i nauczona tym, że nie trzeba dążyć do spotkania się oczami z kimkolwiek, bo można sobie zasrać wnętrze, później się czyścić długo. Stwierdziłam, że lepiej będę unikać tych spojrzeń w ogóle. Bo, bo to, na co twoje oczy patrzą, siłą rzeczy zostaje w twoim mózgu na zawsze. Ilość reklam, które obejrzałeś, na zawsze są dodawane do zawartości pralki, którą jest twój mózg, która cały czas jest mieszana, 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 analizowana, mieszana, bo mózg to mechanizm. I później jest wydawany tobie jakiś wynik, albo sugestia, jak lepiej działać, albo pomysł, będący skutkiem mieszania się mało cennych rzeczy, które twoje oczy ujrzały. Musisz bardzo być ostrożny i uważny i skupiony na tym, na co twoje oczy patrzą. Ponieważ są takie rzeczy, jest takie pojęcie jak lustrzane neurony. To, co widzisz, jest powielane w twojej rzeczywistości. Jeżeli coś widzisz często, coś z tym trzeba robić, bo to jest mechanizm dla mózgu, że aha, często to jest w mojej rzeczywistości, więc to chcę. Więc musisz albo zmienić zderzanie się z takimi uh, środowiskami albo ludźmi, albo unikać ich. Więc pierwsze podejście było takie. Poza tym przecież kopiujesz podświadomie od razu nawet zachowanie tego, z kim twoje oczy się spotkały. Najbardziej mnie denerwowały dziewczyny, które patrzyły się tak, jak ofiary z matrixu religijnego oraz rodzinnego, patrzą się na ciebie i tak, gdyby przepraszały za to, że istnieją. Po prostu tak. Oj, oj, przepraszam. Oj, oj. No takie nieszczęście, że, że chce się e, zwymiotować. Człowiek nie ma godności. Człowiek nawet, no, skrzydła, skrzydła obcięty, obcięte. No, nawet nie jest pełni człowiek, no niewolnik. No mięso, które wykorzystują w swoich celach, roztaszczają na różne cele. No, żenada, smutek, no masakra. Więc unikałam spojrzeń, ponieważ aż mnie mdliło na to, że ja też zaczynałam się tak garbić i tak się zachowywać jak loser, jak patrzyłam na setki takich przykładów. Drugi poziom to ja um, dwa lata temu otworzyłam zielony czakram tutaj. Promieniowałam miłością, czyli inne podejście. Chciałam sprawdzić podejście tych wszystkich spirytualistycznych, popularnych teraz trendów i szkół, które mówią, że trzeba kochać wszystkich, jesteśmy jednością, trzeba dzielić się z żulami, trzeba wszystkimi się dzielić, kto tego potrzebuje. Dwa lata to testowałam, <laughs> nic dobrego. Czyli podejście, sedno podejścia. Jesteś otwarty, cokolwiek się dzieje. Miłość i ta twoja energia przyjęcia, to wszystko stopi. Zrozumienie człowieka, akceptacja jego wyborów, jego zachowania. To jest fajne, bo nieosądzanie to jest pierwszy krok.
Nie trwonisz energii na pustym miejscu, jeżeli nie osądzasz, bo osądzanie to jest straszna przepona na, w drodze do rozwoju twojego własnego, bo tracisz na pustym miejscu energię. A nie osądzać i nie bać się już spojrzeć w oczy, to był kolejny poziom. I tak myślę i wiem, że wszystkie poziomy trzeba przejść, żeby przejść do kolejnego poziomu. Więc ten mój poprzedni poziom, ciekawy powiem, ciekawy, lepszy niż unikanie. Akceptowanie ludzi, rozumienie, że jestem tu, kim ja jestem, żeby ich osądzać. Każdy jest na swoim poziomie, na swoim szczeblu, na piramidzie, wszystko jest fajnie i, i super. Tylko że minusem takiego podejścia jest to, że jeżeli zbyt roztapiasz się w innych ludziach, nie możesz jednocześnie się skupić na własnych celach. Nie możesz być taki skupiony i jak laser wycelowany na swoje cele. Czyli poprzedni poziom jest potrzebny po to, żeby na zawsze przestać osądzać. No ale to był poprzedni poziom. Teraz jestem na innym poziomie. Teraz kiedy idę, to to, co wokół mnie się dzieje, ja to czuję energetycznie, że to jest warte spojrzenia. Ja nie unikam, ani nie osądzam, ani nie patrzę. Teraz ja już nie boję się spotkać wzrokiem, bo mam cały arsenał zachowań. Mogę nie osądzić, zawsze trzeba nie osądzać. Mogę się roześmiać, mogę po prostu mięso ewolucyjne napracowałam, które mi pozwala nie reagować jak kura bez głowy, tylko cokolwiek się stanie, otrząsnąć się, popatrzeć, przeanalizować jak obserwujący, bez emocji, podjąć decyzję. Najlepszą dla mnie w tym momencie. Kiedy ja, więc kiedy ja teraz idę, gdziekolwiek idę, nie panikuję, nigdzie się nie śpieszę, nie pragnę nikomu nic udowodnić, za nikim nie biegnę, nikogo nie osądzam, nikogo nie unikam. Wszystko wokół mnie jest dekoracją. Nikomu nie jestem nic winna. Nikomu nie jestem nic winna. Nawet promienia mojej cennej uwagi. Cała energia jest ze mną. I jest takie wrażenie, że ja niczym płynę. Płynę przez fale. Płynę ochroniona przez poziomy energetyczne moich ciał, które napracowałam, rozwijałam i rozwijam cały czas. Jestem sfokusowana na swoich celach. Ale jestem tu i nie jestem. Jak na przykład w Terminatorze. Kiedy idziesz bezemocjonalnie, nikogo nie osądzasz. Ale jest jeden szczegół tego. I to się pokrywa z filmem Terminator. Jeśli ktoś mnie zaczepi, albo spróbuje nadusić na litość, albo zmanipulować, zniszczę. Po prostu zniszczę. Pustego miejsca nie zostawię. Takie podejście daje najwięcej szczęścia. Taki poziom. To jest super. To jest to, na czym jestem teraz. A rzeczywistość to kapusta. Ponieważ widzisz zawsze ją pod pryzmatem poziomu, na którym jesteś.
Więc to, gdzie jestem teraz, niesamowicie mi się podoba. Opłaca się bardziej i daje szczęścia więcej niż poprzedni poziom. Ale bez poprzedniego poziomu nie byłoby tego poziomu. Bez unikania osądzających, nieszczęśliwych starszych pań z siateczkami nie byłoby kolejnego poziomu, kiedy byłam otwarta, jak ta fontanna energii i akceptacji dla każdego żula. Poprzedni poziom też potrzebny, bez niego nie da się dalej. To jest jak, no trzeba, bo to są lekcje, które równocześnie są odrabiane, kiedy jesteś na poszczególnych poziomach. To nie jest tylko poziom sam w sobie, to co widzisz, się dzieje. Czyli ja otwarta i promieniująca energią, się dzieląca i nie, i nie osądzająca, to więcej. Więcej się dzieje. Kiedy ten poziom kończy się, znajdujesz siebie na nowym poziomie. A bez poprzedniego nie byłoby obecnego. Droga rozwoju to jest droga. I to jest najwspanialsza droga, którą są zaszczyceni tylko ci, których swędzą takie pytania jak sens życia, po co tu jestem. Którzy są już na takim poziomie, kiedy ich nie cieszy powielanie schematów oraz wykonywanie programu zaproponowanym przez system. Jeśli jesteś na tym poziomie, gratuluję. Jest zajebisty. Jeśli nie jesteś, będziesz. No i życie jest piękne.